W małym, spokojnym miasteczku, gdzie każdy znał każdego, sprawa pana Stanisława wstrząsnęła lokalną społecznością. Stanisław, starszy sklepikarz, który od dekad prowadził niewielki sklep na rogu głównej ulicy, był znany z uczciwości i dobrego serca. To on pomagał sąsiadom w potrzebie, pozwalając zapisać zakupy na zeszyt, gdy zabrakło pieniędzy. Tym większym szokiem było, gdy pojawiły się oskarżenia, że sprzeniewierzył fundusze z kasy charytatywnej pieniędzy, które mieszkańcy gromadzili z myślą o wsparciu najuboższych rodzin. Dowody były poszlakowe, ale niektóre z nich wydawały się trudne do podważenia. Ktoś znalazł dokumenty z podpisem Stanisława i brakującą kwotą, a zeznania anonimowego świadka dodatkowo obciążyły sklepikarza. Szeptano, że pieniądze mogły zostać wykorzystane na opłacenie długów, o których od dawna krążyły plotki. W miasteczku, gdzie każdy znał każdego, wątpliwości szybko zmieniały się w osądy. Stanisław był zdruzgotany. Siedział w swoim ciasnym mieszkaniu nad sklepem, które jeszcze bardziej wydawało się zacieśniać, gdy myślał o zbliżającej się rozprawie. Nie miał rodziny, która mogłaby mu pomóc. Jego oszczędności ledwo starczały na życie. O wynajęciu prawnika mógł tylko pomarzyć. Całe życie pracowałem uczciwie, dlaczego ktoś chciałby mnie wrobić? Pytał sam siebie, czując coraz większą bezsilność. Musiał się pogodzić z tym, że przez całą resztę życia będzie znany jako ten okrutny złodziej. Tego wieczoru, gdy słońce powoli chowało się za horyzont, do jego drzwi zapukał Piotrek. Był to 17-latek, którego Stanisław znał z czasów, gdy jako kilkuletni chłopiec biegał po ulicy, zawsze z książką pod pachą. Piotrek nie był typowym nastolatkiem. Był cichy, zamyślony i często trzymał się na uboczu. Mieszkańcy traktowali go z dystansem, bo nie pasował do ich małego świata. Dobry wieczór, panie Stanisławie, zaczął niepewnie, wciskając dłonie w kieszenie swojej zniszczonej kurtki. Dobry wieczór, Piotrek. Co cię tu sprowadza? Zapytał Stanisław, lekko zdziwiony wizytą. Słyszałem o pana sytuacji. Piotrek przerwał, jakby zbierał się na odwagę. I chciałbym pomóc. Stanisław uniósł brew. Pomóc? Jak niby? Piotrek spojrzał na niego poważnie, choć w jego oczach można było dostrzec nutę niepokoju. Znam trochę prawo i myślę, że mogę pana reprezentować, powiedział szybko, jakby bał się, że jeśli się zawaha, nigdy tego nie wypowie. Starszy mężczyzna wybuchnął krótkim śmiechem, ale zaraz zamilkł, widząc determinację w spojrzeniu chłopaka. Piotrek, to nie jest zabawa. Nie jesteś prawnikiem. Oni tam mają ludzi, którzy skończyli szkoły, znają kodeksy. Ty. Proszę mi zaufać, przerwał mu Piotrek. Nie obiecuję cudów, ale zrobię wszystko, co w mojej mocy. A jeśli się nie uda, i tak nie ma pan nic do stracenia. Stanisław westchnął ciężko. Sytuacja była beznadziejna, a propozycja chłopaka szalona. Ale coś w jego głosie i postawie sprawiło, że postanowił spróbować. Dobrze.
Zgoda. Ale jeśli się to nie uda? Nie zawiodę pana, zapewnił Piotrek, choć w jego głosie drżała nuta niepewności. Kilka dni później sala sądowa w niewielkim miasteczku była wypełniona po brzegi. Mieszkańcy przyszli tłumnie, jedni z ciekawości, inni z przekonaniem, że Stanisław jest winny, a jeszcze inni, by zobaczyć, czy ten cichy chłopak, Piotrek, naprawdę spróbuje czegoś tak szalonego, jak obrona starszego sklepikarza w sądzie. Sala była mała, duszna, z rzędem drewnianych ławek, które pamiętały czasy sprzed wojny. Pod ścianami stały grupki mieszkańców, szepcząc między sobą i spoglądając w stronę wejścia. Co oni sobie myślą? Zapytała starsza kobieta, kiwając głową z dezaprobatą. To jest sąd, a nie jakieś przedstawienie dla dzieci. A widziałaś już kiedyś coś takiego? Odpowiedział jej mężczyzna w kapeluszu, uśmiechając się półgębkiem. To będzie ciekawy spektakl. Wreszcie drzwi sali otworzyły się i weszli oni, Stanisław, zgarbiony, z twarzą, która zdradzała nieprzespaną noc, i Piotrek, wyprostowany, z aktówką w dłoni, wyglądającą bardziej na pożyczoną niż należącą do niego. Ich wejście wywołało szmer wśród zgromadzonych. To jakiś żart, syknął ktoś z tyłu sali. Chłopak ma może 17 lat. Piotrek zdawał się tego nie słyszeć. Jego spojrzenie było skupione, a kroki pewne, choć serce biło mu jak szalone. Stanisław zerknął na niego z ukosa, szukając choćby najmniejszego śladu wątpliwości w jego twarzy, ale chłopak nie zdradzał emocji. Po chwili sędzia wszedł na salę, a wszyscy wstali. Gdy zajęli swoje miejsca, sprawa rozpoczęła się od przedstawienia zarzutów. A więc mamy tutaj młodzieńca, który chce obronić pana Kowalskiego? Zapytał sędzia, a w jego głosie słychać było wyraźną nutę ironii. Cóż, może pan najpierw opowie nam, jak zamierza pan walczyć z tak poważnymi zarzutami. Jestem bardzo ciekaw, czy młody wiek idzie w parze z doświadczeniem. Sala wypełniła się śmiechem, a kilka osób z ławy przysięgłych spojrzało na siebie w milczeniu, wymieniając między sobą rozbawione spojrzenia. Nawet prokurator, który na ogół starał się zachować profesjonalizm, uśmiechnął się kpiąco, patrząc na Piotrka. Chłopak czuł, jak jego serce bije szybciej, a dłonie zaczynają się pocić. To, co jeszcze kilka dni temu wydawało się tylko teorią, teraz stało się rzeczywistością, musiał stawić czoła nie tylko oskarżycielom, ale i tej całą sali, pełnej wątpiących i sceptycznych ludzi. Oskarżyciel, pewny siebie mężczyzna z idealnie skrojonym garniturem, wygłosił wstępne oświadczenie, pełne pewności siebie i retorycznej siły. Wskazał na dowody, dokumenty z brakującymi kwotami, anonimowe zeznanie, a nawet fakt, że Stanisław w ostatnich miesiącach miał trudności finansowe. Gdy przyszła kolej na Piotrka, sala zamarła. Chłopak wstał, poprawił pożyczoną marynarkę i spojrzał na sędziego. Wysoki sądzie, zaczął, a jego głos, choć nieco drżący, był wyraźny i spokojny.
Zamierzam udowodnić, że mój klient, pan Stanisław Kowalski, jest niewinny, a dowody przedstawione przez stronę oskarżającą są jedynie poszlakowe i pełne nieścisłości. W sali rozległ się cichy śmiech, który sędzia szybko uciszył wzrokiem. Proszę kontynuować, powiedział, patrząc na chłopaka z mieszanką ciekawości i sceptycyzmu. Piotrek zaczął od podważania wiarygodności anonimowego świadka. Zapytał, dlaczego jego tożsamość jest ukrywana i czy istnieją jakiekolwiek dowody na to, że osoba ta miała dostęp do prawdziwych informacji. Następnie zwrócił uwagę na dokumenty, które według oskarżyciela były kluczowym dowodem. Strona oskarżająca twierdzi, że te dokumenty zostały podpisane przez mojego klienta. Jednak analiza podpisu, którą udało mi się zdobyć, wskazuje, że może on być podrobiony. Proszę o zgodę na przedstawienie opinii biegłego grafologa, którego wezwałem na tę rozprawę. Słysząc to, oskarżyciel zmarszczył brwi, a wśród zgromadzonych rozległy się szepty. Ktoś szepnął. Skąd on to wziął? Przecież to dzieciak. Piotrek kontynuował, wskazując na brak spójności w zeznaniach dotyczących motywu. Mój klient, jak twierdzi oskarżyciel, miałby ukraść pieniądze, aby pokryć swoje rzekome długi. Jednak żadna z osób, u których pan Stanisław miałby być zadłużony, nie potwierdziła takiego faktu. Dlaczego? Bo te długi nie istnieją. Jego słowa zaczęły robić wrażenie. Nawet sędzia, który na początku wydawał się traktować chłopaka z pobłażliwością, pochylił się lekko do przodu, uważniej słuchając jego argumentów. Gdy nadszedł czas na przesłuchanie świadków, Piotrek wykazał się niespodziewaną przenikliwością. Zadawał pytania z precyzją, wyciągając z nich informacje, które zdawały się zaprzeczać wersji oskarżyciela. Czy może pan potwierdzić, że widział osobiście pana Stanisława podpisującego ten dokument? Zapytał jednego ze świadków. No, nie, ale świadek zaczął się jąkać. Słyszałem od... Od kogo? Wtrącił Piotrek, spoglądając na niego chłodno. Świadek zamilkł, wyraźnie speszony. Każde kolejne pytanie Piotrka, choć zadane spokojnie i uprzejmie, wyciągało na wierzch kolejne luki w narracji oskarżyciela. Sala, która na początku była pełna niedowierzania, zaczęła słuchać w ciszy, coraz bardziej zaintrygowana. Gdy rozprawa dobiegła końca tego dnia, a sędzia ogłosił przerwę do następnej sesji, mieszkańcy wychodzili z sali w oszołomieniu. Może jednak ten chłopak wie, co robi, mruknął ktoś. Nie wiem, skąd on to wszystko wziął, ale zaczyna się robić ciekawie, odpowiedziała kobieta w szaliku. Piotrek i Stanisław wyszli razem z budynku sądu. Starszy mężczyzna spojrzał na chłopaka z czymś, co można było uznać za pierwszy przebłysk nadziei. Skąd ty to wszystko wiedziałeś? Zapytał z niedowierzaniem.
To dopiero początek, panie Stanisławie, odpowiedział Piotrek z lekkim uśmiechem, choć w jego oczach nadal widać było napięcie. Teraz dopiero zaczyna się prawdziwa walka. Następna rozprawa odbyła się kilka dni później. Sala sądowa, która wcześniej była pełna sceptycyzmu, tym razem była napełniona powagą i napięciem. Wieści o młodym chłopaku, który potrafił zasiać wątpliwości wśród oskarżycieli, szybko rozeszły się po miasteczku. Każdy chciał zobaczyć, jak Piotrek ponownie stanie do walki, tym razem z jeszcze większym ciężarem na swoich barkach. Oskarżyciel, z lekceważeniem patrzący na chłopaka poprzednim razem, teraz nie mógł ukryć lekkiego niepokoju, a w jego oczach pojawiła się nuta niepewności. To już nie był tylko chłopak z ulicy, to był ktoś, kto potrafił poważnie zagrozić całości sprawy. Piotrek stanął przed sądem, zaktualizowanym o nowe informacje i dowody, które wnikliwie zbierał przez ostatnie dni. Mimo młodego wieku, jego postawa była teraz zupełnie inna, pewna, stanowcza, niemal dostojna. Jego płynna mowa i precyzyjne formułowanie myśli wprowadzały atmosferę szacunku, którą wcześniej trudno było sobie wyobrazić. Mówiąc, Piotrek używał bogatego słownictwa, które przykuwało uwagę nie tylko sędziego, ale i zgromadzonych w sali. Wysoki sądzie, rozpoczął, stając pewnie przed ławą oskarżonych i wskazując na dokumenty, które przyniósł. Mam zaszczyt przedstawić dowody, które jednoznacznie dowodzą niewinności pana Stanisława Kowalskiego i obalają wszystkie insynuacje, które mogłyby rzucić cień na jego reputację i uczciwość. W jego głosie nie było ani cienia wątpliwości. Zamiast trzymać się bezpiecznych fraz, Piotrek wybrał wyrafinowane zwroty, które świadczyły o jego gruntownej znajomości tematu. Nie ograniczał się do prostych zdań, ale używał terminologii prawniczej, co jeszcze bardziej podkreślało jego profesjonalizm. Pozwólcie Państwo, że zacznę od kwestii fundamentalnej, od braku jakiejkolwiek materialnej podstawy do oskarżeń. Zgodnie z zapisami w dokumentach, które zostały przedstawione w toku śledztwa, jedynym dowodem na rzekomą winę pana Kowalskiego były nieprecyzyjnie sporządzone księgi, które nie zawierały pełnej dokumentacji finansowej. Piotrek przerwał, by spojrzeć w oczy oskarżycielowi. Te zapisy, szanowni państwo, zostały popełnione przez osobę, która posługiwała się fałszywym podpisem, a świadek, który je potwierdzał, w trakcie rozprawy okazał się być osobą, której intencje nie miały nic wspólnego z poszukiwaniem prawdy. Na sali rozległo się ciche szasz, ludzie zaczęli się wpatrywać w Piotrka, jakby dostrzegli w nim zupełnie nową jakość. Chłopak, który jeszcze niedawno był traktowany jak marzyciel, teraz stał się poważnym graczem w tym prawnym teatrze. Piotrek kontynuował, wskazując na kolejne dowody, które udało mu się zgromadzić. Po pierwsze, przeprowadzona przez niezależnego biegłego analiza grafologiczna wykazała, że podpisy na dokumentach, które były podstawą oskarżenia, nie należały do pana Kowalskiego.
Po drugie, po dokładnym zbadaniu zapisków w księgach rachunkowych udało się stwierdzić, że nie ma żadnej różnicy między stanem rzeczywistym a zapisami w oficjalnych rejestrach. Przepraszam, ale to oznacza, że rzekome przestępstwo nie miało miejsca. Jego język, jakby stworzony z precyzyjnych cięć i błyskotliwych metafor, zaczął wpływać na całą salę. Sędzia, wcześniej pełen ostrożności, teraz siedział wyprostowany, wsłuchując się w każde słowo Piotrka. Każde zdanie chłopaka miało wagę. Zamiast suchego, formalnego języka, Piotrek używał słów, które tworzyły wizję klarownej sprawiedliwości. Ponadto oskarżyciel nie przedstawił żadnych dowodów na to, że pan Kowalski miałby mieć motyw do popełnienia przestępstwa. Wszyscy świadkowie, którzy zostali powołani, wyrazili jedynie przypuszczenia i subiektywne opinie, które nie miały żadnej podstawy w faktach. Piotrek patrzył w oczy oskarżycielowi, wyraźnie podkreślając słowa. A zatem pytanie, które należy postawić, brzmi: gdzie są twarde dowody na winę mojego klienta? Odpowiadam, nie ma ich. W sali sądowej zapadła cisza. Oskarżyciel próbował przerwać, lecz sędzia, najwyraźniej pod wrażeniem, skinął głową i dał Piotrkowi czas na dokończenie. Piotrek, widząc, że udało mu się uchwycić uwagę, złożył swój ostatni, najbardziej dramatyczny argument. I wreszcie, wysoki sądzie, pozwolę sobie zwrócić uwagę na okoliczności, które świadczą o charakterze pana Kowalskiego. To człowiek, który przez dziesiątki lat prowadził swoją działalność z pełną uczciwością i zaangażowaniem. To człowiek, który nigdy nie był zamieszany w żadne działania mające na celu oszukanie swoich sąsiadów czy przyjaciół. Oskarżenia, które wobec niego postawiono, są niczym więcej jak nieporozumieniem, wynikającym z nieporozumienia i błędnych przesłanek. Słowa Piotrka zabiły jak młotki w sercach zgromadzonych w sali. Sędzia wstał, rozważając wszystko, co właśnie usłyszał. Piotrek zakończył swoją przemowę, a sala sądowa pełna była ciszy, jakby cała atmosfera na moment zastygła. Po chwili, która wydawała się wiecznością, sędzia oznajmił. Po zapoznaniu się z przedstawionymi dowodami oraz argumentami obrony, uznaje się pana Stanisława Kowalskiego za niewinnego. W tej chwili w sali zapadła absolutna cisza, a następnie, jak fale, rozniosły się brawa. Mieszkańcy, którzy jeszcze niedawno wątpili, teraz patrzyli na Piotrka z podziwem i szacunkiem. Stanisław, pełen wdzięczności, spojrzał na Piotrka, nie mogąc uwierzyć, że to wszystko się stało. Dziękuję ci, wymamrotał z trudem. Naprawdę dziękuję. Piotrek uśmiechnął się, choć w jego oczach była jeszcze iskra zmęczenia. Nie ma za co, panie Stanisławie, powiedział spokojnie, bo wiedział, że właśnie zrobił coś, czego nie zapomni do końca życia. Po wygranej rozprawie życie pana Stanisława powoli wróciło do normy.
Chociaż oskarżenia zostały obalone, a jego niewinność udowodniona, to jednak blizny po tej traumie pozostały. Mieszkańcy, którzy wcześniej szepcząc w cieniu, poddawali go w wątpliwość, teraz zaczęli go szanować na nowo. Sklep Stanisława, choć nadal niewielki, zyskał nowych klientów, którzy przyszli, by wyrazić swoje wsparcie. Stary sklepikarz, z wdzięcznością patrząc na Piotrka, znów poczuł, że nie wszystko w jego życiu jest stracone. Wciąż pamiętał tę chwilę, kiedy sam prawie uwierzył, że nie ma już szans na sprawiedliwość. Piotrek natomiast, choć czuł satysfakcję z wygranej sprawy, nie spoczął na laurach. Po rozprawie jego życie nabrało tempa. Przełomowy moment, kiedy udało mu się udowodnić niewinność Stanisława, był punktem wyjścia do wielkich zmian. Okazało się, że jego zdolności nie zostały niezauważone, a jego umiejętności zaczęły przyciągać uwagę nie tylko lokalnej społeczności, ale i ludzi z większych miast. Piotrek wkrótce zyskał reputację obrońcy sprawiedliwości, gotowego stanąć w obronie prawdy, nawet jeśli cała sala patrzyła na niego z wątpliwościami. A najbardziej zaskakującym zwrotem w jego życiu była propozycja współpracy, którą otrzymał od sędziego, który kiedyś śmiał się z jego młodzieńczej ambicji. Sędzia, który w pierwszej rozprawie wyśmiewał Piotrka, teraz, po wszystkim, zaczął dostrzegać w nim potencjał. Po wygranej sprawie i publicznym uznaniu Piotrka, sędzia zaprosił go na rozmowę. Początkowo Piotrek czuł się nieco niepewnie. Z jednej strony czuł, że to ogromna szansa, ale z drugiej nie mógł zapomnieć, jak w przeszłości ten sam człowiek wyśmiewał jego decyzję, by stawić czoła wszystkim w tej sali. Piotrek, zaczął sędzia, patrząc na niego poważnie, bez śladu ironii w głosie. Muszę przyznać, że zaskoczyłeś mnie. To, co zrobiłeś, to nie tylko zwycięstwo w tej sprawie. Udowodniłeś, że masz potencjał, by robić coś więcej. Mam propozycję, która może cię zainteresować. Sędzia podał mu rękę, a Piotrek zaskoczony spojrzał na nią przez chwilę, zanim odpowiedział. Proszę pana, nie rozumiem. Zaledwie kilka dni temu wyśmiewał się pan ze mnie na sali. Sędzia uśmiechnął się lekko, a jego twarz na chwilę stała się mniej sztywna. Tak, przyznaję, że wtedy nie dałem ci kredytu zaufania. Byłem przekonany, że to za duże wyzwanie. Ale po tej rozprawie widzę, że masz coś, czego nie da się nauczyć w żadnej szkole. Masz to, co nazywają instynktem. Chciałbym, żebyś dołączył do mojego zespołu. Chciałbym, żebyś pracował ze mną w sprawach, które wymagają więcej niż tylko przepisów, takich, które wymagają uczciwości, odwagi i nieustępliwości. Piotrek, zaskoczony tą propozycją, długo milczał. Choć sędzia był dla niego do tej pory kimś, kto wyśmiewał jego ambicje, teraz widział w nim mentora, który chciał pomóc mu się rozwijać. W głowie Piotrka kłębiły się myśli o przyszłości. To była szansa, o której wcześniej nawet nie marzył. To dla mnie zaszczyt, panie sędzio, odpowiedział w końcu. W jego głosie brzmiała nowa pewność siebie.
Chciałbym pracować z panem. Razem możemy zrobić coś wielkiego. I tak, Piotrek, który kiedyś stał w cieniu, teraz mógł zacząć budować swoją przyszłość na fundamencie doświadczeń, które przyniosły mu pierwszą wielką sprawę. Współpraca z sędzią, który kiedyś go wyśmiewał, stała się początkiem jego kariery. Wkrótce zaczęli wspólnie rozwiązywać sprawy, które wymagały nie tylko znajomości prawa, ale także empatii, sprawiedliwości i dążenia do prawdy. Piotrek nie zapomniał o Stanisławie, o człowieku, który pozwolił mu uwierzyć w siebie. Stanisław z kolei, po wygranej sprawie, mógł wreszcie spokojnie wrócić do swojego życia, wiedząc, że sprawiedliwość w końcu zaprowadziła porządek. Piotrek, nie tracąc czasu, szybko rozwijał swoją karierę. Dzięki współpracy z sędzią, który stał się jego mentorem, chłopak zdobywał coraz więcej spraw. Każda z nich była dla niego okazją, by udowodnić swój potencjał. Zaczynał przyciągać uwagę coraz większych klientów, którzy potrzebowali kogoś, kto potrafiłby nie tylko zrozumieć prawo, ale także poświęcić się sprawie z całą pasją. Piotrek nie tylko zdobywał wiedzę, ale także reputację młodego, zdolnego prawnika, któremu zależało na sprawiedliwości. Jego zarobki rosły z dnia na dzień. Klienci doceniali jego talent, a wkrótce młody obrońca zaczął zarabiać sumy, które wydawały się nieosiągalne jeszcze kilka lat temu. Praca stała się dla niego nie tylko źródłem utrzymania, ale również sposobem na spełnianie marzeń nie tylko swoich, ale także ludzi, którzy zawsze byli przy nim. Piotrek nie zapomniał o Stanisławie. Starszy sklepikarz, który dał mu szansę, wciąż mieszkał w swoim skromnym mieszkaniu nad sklepem, a jego życie nie zmieniło się zbytnio. Choć sprawiedliwość zatriumfowała, to nie oznaczało to, że Stanisław nagle stał się bogaty. Piotrek czuł, że musi pomóc człowiekowi, który stał za jego pierwszym wielkim zwycięstwem. Pewnego dnia, po zakończeniu ważnej sprawy, Piotrek postanowił zaskoczyć Stanisława. Przyjechał do jego sklepu, z torbą pełną pieniędzy i uśmiechem na twarzy. Panie Stanisławie, zaczął, stawiając torbę na ladzie sklepowej, chciałbym, żeby pan miał coś więcej. Zasłużył pan na to. To pieniądze, które pozwolą panu odpocząć, zrealizować marzenia, a przynajmniej pomogą w tym trudnym czasie. Stanisław spojrzał na torbę, a potem na Piotrka z niedowierzaniem. To, co Piotrek zrobił, nie mieściło się w głowie starszemu mężczyźnie. Piotrek, ja nie wiem, co powiedzieć, powiedział cicho, z oczami pełnymi wzruszenia. To dla mnie za dużo. Zawsze myślałem, że moje życie to już tylko ciężka praca. Nigdy nie spodziewałem się, że ktoś, kto kiedyś był tylko chłopcem kupującym cukierki w moim sklepie, tak bardzo mi pomoże. Piotrek uśmiechnął się, kładąc rękę na ramieniu Stanisława. To nie tylko dla pana, panie Stanisławie. To dlatego, co pan zrobił dla mnie. Pan mi dał szansę, kiedy nikt nie wierzył, że mogę coś osiągnąć. Teraz, kiedy mam możliwość, chcę, żeby pan poczuł, że nie jest pan sam.
Zanim Stanisław zdążył odpowiedzieć, Piotrek już ruszył do kolejnego celu swojej rodziny. Wiedział, że czas spełnić marzenie, które zawsze tkwiło w jego sercu – wakacje. Choć sam poświęcał się pracy, jego rodzina przez lata żyła w cieniu jego ambicji. Piotrek postanowił zabrać ich na wymarzone wakacje tam, gdzie morze spotykało się z niebem, a wszystkie troski odchodziły na bok. Była to podróż, na którą nie mogli sobie pozwolić przez całe życie. Zawsze brali to, co im życie dawało, nie narzekali, ale Piotrek wiedział, że zasługują na więcej. Wszystko to, co osiągnął, było dla nich, by w końcu mogli odpocząć i poczuć, że nie muszą ciągle walczyć o jutro. Wakacje były pełne radości, słońca i śmiechu. Piotrek patrzył na swoją rodzinę, która w końcu mogła zapomnieć o codziennych zmartwieniach i po prostu cieszyć się wspólnym czasem. Miał wszystko, o czym marzył, nie tylko sukces zawodowy, ale także spokój i szczęście tych, którzy byli dla niego najważniejsi. A przy Stanisławie czuł, że jego poczucie sprawiedliwości nie zostało tylko w słowach, udało mu się stworzyć świat, w którym każdy mógł poczuć się doceniony i spełniony. Morał tej historii jest prosty, ale głęboki. Nigdy nie należy przejmować się opinią innych i nigdy nie jest za późno, by zacząć walczyć o lepsze życie. Piotrek, będąc młodym chłopakiem z podartych butów i kurtek, udowodnił, że determinacja, pasja i uczciwość mogą przełamać wszelkie przeciwności. Jego historia pokazuje, że nie warto słuchać tych, którzy próbują ograniczyć nasze marzenia, bo to my sami decydujemy o tym, co możemy osiągnąć. Mimo trudnych początków, nie poddał się, bo wiedział, że to, co liczy się najbardziej, to nasza wiara w siebie i w to, co możemy zrobić, niezależnie od tego, jak trudna jest droga. Dla starszych osób, którzy może czują, że życie im ucieka, ta opowieść jest przypomnieniem, że nigdy nie jest za późno na zmiany. Piotrek pomógł Stanisławowi, człowiekowi, który przez całe życie żył w cieniu skromności i pracy, udowadniając, że nawet po latach można znaleźć szczęście i sprawiedliwość. Nigdy nie wiadomo, co może przynieść przyszłość i nie warto poddawać się, bo każdy moment, każda decyzja może zmienić nasze życie na lepsze. Nawet jeśli wydaje się, że nie mamy już szans, życie potrafi zaskoczyć, dając nam nowe możliwości, których się nie spodziewaliśmy. Niech ta historia będzie inspiracją dla wszystkich młodszych i starszych, by nigdy nie tracić nadziei, bo nawet na końcu życia może wydarzyć się coś, co sprawi, że wszystko nabierze nowego sensu. Czasami wystarczy jedno działanie, jedno spotkanie, które zmienia naszą perspektywę i otwiera drzwi do zupełnie nowego rozdziału.